Hej, Dino! Cześć, Dina! Macie ochotę czegoś się nauczyć? W takim razie sprawdźmy, co pokaże nam nasza maszyna. O, wygląda na to, że będziemy bawić się zielonymi jajeczkami. Oraz szkłem powiększającym? Ha, chyba będzie jakaś zagadka. A, i musimy iść do lasu. Okej, zatem ruszajmy. Hmm, chyba niełatwo będzie odnaleźć te zielone jajka w zielonym lesie. Czy już coś widziałeś, Dino? A, brawo, Dino, znalazłeś je. Jakie one są duże. Policzmy teraz je wszystkie. Jedno, dwa, trzy, cztery i pięć. Pięć zielonych jajeczek. Hej, widzieliście? Te krzaki się ruszają. Czy to smok się za nimi chowa? O, nie bójcie się, dinozaury. On jest niegroźny. On jest po prostu nieśmiały. Te jajka należały do tego smoka, ale dwa gdzieś mu zginęły. Czy moglibyście pomóc mu je odszukać? Możecie zabrać ze sobą ten koszyczek. Dino, zaczekaj. Chyba Dina coś zauważyła. Brawo, znalazłaś jedno zaginione jajko, Dina. Teraz mamy jedno, dwa, trzy, cztery, pięć i sześć zielonych jajek. A więc pozostało tylko jedno do odnalezienia. Wow, chyba Dino coś znalazł. Haha, też są zielone i okrągłe, ale to są jabłuszka. Nic się nie stało, Dino. Szukajmy dalej. O, chyba Dino znów coś zauważył. Czy to może być te ostatnie zaginione jajko smoka? Tak jest! Jesteście świetnymi detektywami, moje dinozaury. Hej, smoku, Dino i Dina odnaleźli twoje zaginione jajka. Teraz wszystkich powinno być siedem. Policzmy je. Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć i siedem. Siedem zielonych smoczych jaj. A do tego zdobyliście nowego przyjaciela. Smok mówi, żebyście wrócili za siedem dni, wtedy jajka się wyklują. Do zobaczenia!